Cześć moi drodzy, przedstawię Wam dzisiaj w takim krótkim filmiku wspaniałą sałatkę wiosenną, zieloną bombę witaminową, która składa się praktycznie z dwóch składników. Możecie sobie dodać jeszcze coś do niej, ale dwa są takie podstawowe, to jest pokrzywa i mniszek pospolity, czyli mniszek lekarski. Dwie super rośliny, które leczą, które dodają sił, po których ma się bardzo dużo energii, po których się chce po prostu skakać, po których no, czuje się po prostu, że jest się naładowanym wszystkim, co najlepsze. Ja to czuję po sobie i powiem Wam, że generalnie rośliny dzikie, takie, które rosną gdzieś w lasach, na łąkach, mają o wiele większy potencjał. One, takie rośliny, warzywa, owoce, które kupicie gdzieś w warzywniaku, a nawet jakiegoś znanego, powiedzmy, rolnika, gdzie macie w ogóle, wiecie, że jest to bardzo dobre i niepryskane, to mimo tego to się w ogóle w niczym nie równa do tych roślin dzikich. I właśnie taką sałatkę Wam pokażę i zapraszam Was szybciutko. Ja już byłam na spacerze i pokażę Wam, jak to się robi. Zapraszam do oglądania. I teraz tak, kochani, zaczynamy robić sałatkę. Najważniejszy składnik, pierwszy z tych dwóch najważniejszych, to jest pokrzywa. Zalewamy wrzątkiem i to nie musi ona stać, po prostu zalewamy ją wrzątkiem, a dlatego, żeby pokrzywa nie parzyła. Drugi składnik, czyli mniszek lekarski, to jest najważniejsze obok pokrzywy. Wkładamy do zimnej wody na pół godziny, do zimnej wody z taką z łyżeczką soli. A to dlatego, żeby mniszek stracił, wiecie kochani, taką goryczkę, bo nie wszyscy ją lubią. Mi ona nie przeszkadza. Ja po prostu od razu mniszek płuczę, kroję drobniutko i robię z tego sałatkę. Ale jak ktoś nie lubi, pół godziny w zimnej wodzie, nie musi być przygotowana, po prostu woda z kranu i łyżeczka soli do tego. Potem odcedzić po pół godzinie to, przepłukać pod sitkiem, żeby nie było tej soli. No i zaczynamy robić sałatkę. Pokrzywka pokrojona, sparzona. Słuchajcie, ja dodałam jeszcze troszeczkę innych składników, ale tego nie musi być. Wystarczy, jeżeli będziecie mieli pokrzywę i mniszek. Ja dodałam jeszcze właśnie na górze po lewej jest krwawnik, młodziutki krwawnik, listki krwawnika bardzo zdrowe, można zrywać i jeść śmiało. Na dole po lewej stronie są młode listki z lipy. Na górze po lewej stronie obok, po prawej stronie obok krwawnika jest babka.
Babka, po prostu płaska, ta pospolita. A tutaj obok babki po prawej stronie są listeczki brzozy młode. No i na tej kupce takie razem są listki właśnie, jeszcze listki brzozy i liście poziomek i trochę liści malin. Dobra, no to teraz ja to wszystko włożę do tego i pokażę Wam efekt końcowy. Mniszek wyjęty już z wody, przepłukany, żeby nie miał właśnie za dużo soli, pokrojony i zaraz wędruje do sałatki. Za chwilę Wam pokażę efekt końcowy. Taki jest efekt mojej sałatki końcowy. Ja dodałam sobie jeszcze trochę awokado, jeszcze nie zmieszałam wszystkiego razem, no bo chciałam Wam pokazać, co jest. Dodałam troszkę czerwonej cebulki, dwa ząbki czosnku, połówkę awokado, troszkę nasion <clears throat> konopi. Do tego dodałam jeszcze paprykę wędzoną, taką przyprawę wegetę naturalną i czosnek niedźwiedzi. Do tej sałatki biorę takie przyprawy. Nasiona konopi w Biedronce są bardzo dobre, z otrębami lnianymi, czosnek niedźwiedzi, papryka wędzona. No kurkumy tu nie wzięłam, żeby Wam pokazać. Można kurkumę też dodać. I trochę dobrej soli morskiej. O, przyszła Brunia. Nie, to Borys przyszedł zobaczyć, <laughs> co to jest, ale chyba nie będzie mu smakować. Tam jest jeszcze wegeta właściwie i chciałam ją też wziąć, ale wiecie co, zobaczyłam, że jest w niej cukier. No, co prawda to jest wegeta naturalna, co prawda na samym końcu jest ten cukier, ale ja po prostu już powiem adieu. No to dziękuję Wam bardzo za uwagę, smacznego i do następnego razu. Ciepła, trzymajcie się, ciepło, pa.